Zgoda buduje, a niezgoda wiadomo. Potwierdzeniem słuszności pierwszej części znanego porzekadła może być współpraca między legionowskim ratuszem a spółdzielnią mieszkaniową. Ostatnio trwająca od lat komitywa przyniosła kolejny pozytywny efekt, a dokładniej rzecz ujmując, przyniesie już wkrótce. To dobra wiadomość, zwłaszcza dla zmotoryzowanych mieszkańców osiedla Sobieskiego, z budynków usytuowanych w pobliżu tamtejszej przepompowni ścieków.
Do administracji od wielu, wielu lat spływały głosy ze strony mieszkańców dotyczące potrzeb parkingowych, szczególnie tej okolicy, bo rzeczywiście ulica Graniczna, ten zakręt na ulicy, okolice bloków 414, 15, 412, 511, tam rzeczywiście nie ma miejsc parkingowych. W zdecydowanie lepszej sytuacji są mieszkańcy w pobliżu ulicy Pałacowej, bo tam łatwiej jest zaparkować, tutaj jest zdecydowanie trudniej. Stąd administracja znała tą sytuację i rozpoczęliśmy rozmowy z miastem, żeby taki parking tam stworzyć. Wiedzieliśmy też, że działka jest płytko usieciowiona różnego rodzaju sieciami PEC-u energetycznymi, więc nie ma możliwości, żeby na tej działce coś bardziej wchodzącego w głąb, chociażby fundamentami postawić.
Ponieważ dla obu stron było to jasne, szybko skupiono się na jedynie słusznym, także według tubylców, przeznaczeniu terenu. Dzięki temu miejscy urzędnicy mogli wreszcie od koncepcji przejść do inwestycyjnych konkretów.
Były spotkania z mieszkańcami i rzeczywiście tam potrzeby parkingowe są spore. Nie ma miejsc parkingowych w okolicy wystarczającej liczby, żeby zabezpieczały potrzeby mieszkańców. Stąd pomysł stworzenia tam parkingu. Prezydent na taki pomysł przystał. Obecnie dostaliśmy projekt zagospodarowania tego terenu w formie parkingu. Wiemy, że miasto przygotowuje procedurę przetargową. Mamy nadzieję, że w tym roku dojdzie do realizacji.
Wiele tu zależy od losów przygotowywanego właśnie przetargu. Sytuacja na rynku usług budowlanych nie napawa optymizmem. Z drugiej strony chodzi o inwestycję względnie mało skomplikowaną pod względem technicznym.
To jest tak naprawdę największa bariera teraz, bo wiemy, że nieraz te przetargi miejskie 3-4 razy są ogłaszane, zanim ktoś przystąpi do złożenia swojej oferty. Tutaj są w sumie dosyć proste prace brukarskie. Miejmy nadzieję, że w tym pierwszym przetargu uda się wyłonić wykonawcę i wtedy myślę, że prace pójdą szybko.
Kiedy dobiegną końca, okolicznym właścicielom aut przybędą jakieś 2 tuziny miejsc parkingowych i można być pewnym, że już od pierwszego dnia nie będą one stały puste.